Dzień dobry Państwu. Czy rząd Tuska zatrzyma szaleństwo likwidacji rolnictwa? Już dwudziestego piątego marca w Brukseli odbędzie się głosowanie w sprawie jednego z filarów Zielonego Ładu. To nasz rząd zdecyduje, czy rozporządzenie dotyczące tak zwanej odbudowy zasobów przyrodniczych, czyli odgórne ograniczanie produkcji rolnej, przepadnie czy zyska akceptację. Żeby to było jasne, docelowo chodzi o to, żeby cofnąć Polskę do czasów Mieszka Pierwszego. Mają powrócić puszcze i bagna. Nie, nie bądźmy naiwni. Najlepsze gleby przejmą oligarchowie i utworzą latyfundia, które już nie będą szkodziły. Bo, jak powiedział klasyk, czyli Bill Gates, oni nie są częścią tego problemu. Rozumiecie to? Problemem jesteśmy my, wolni obywatele. Wracając do głosowania. Głos Polski ma być kluczowy. Nie będzie wymówek. To prawdziwy test dla rządu Tuska. Media donoszą, że szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen osobiście zależy na tym, żeby polski rząd poparł te nakazy, bo jeśli rozporządzenie upadnie, to równocześnie upadnie jeden z głównych filarów Zielonego Ładu. Jeśli rząd Tuska nie wykorzysta okazji, aby osłabić uderzający w rolnictwo Zielony Ład, będzie to oznaczało opowiedzenie się przeciwko żywotnym interesom Polski. Zielony Ład i rozporządzenie o tak zwanej odbudowie zasobów przyrodniczych to na początek nic innego jak ograniczenie produkcji żywności, co bezpośrednio uderza w rolników i nasze bezpieczeństwo żywnościowe. W wyniku tych działań Polska i pozostałe kraje Unii Europejskiej uzależniają się od importu żywności, a wiele gospodarstw rolnych zostanie zlikwidowanych. Olbrzymia większość Polek i Polaków to rozumie, dlatego oczekują oni, aby rząd Tuska stanął wreszcie po naszej stronie, po stronie polskiego rolnictwa i zagłosował przeciwko Zielonemu Ładowi. Dziękuję Państwu.